W Powiatowej Bibliotece Publicznej w Kępnie odbyło się seminarium bibliotekarzy, w którym uczestniczyli bibliotekarze z bibliotek publicznych z terenu powiatu kępińskiego oraz bibliotekarze bibliotek szkolnych szkół ponadpodstawowych. Seminarium prowadziły Alicja Urbańska oraz Anna Sabiło z Wojewódzkiej Biblioteki Publicznej i Centrum Animacji Kultury w Poznaniu. Jednym z ważniejszych tematów poruszanych podczas spotkania był temat nieużytkowników bibliotek, na jakie grupy możemy ich podzielić, co ich wyróżnia oraz, co najważniejsze, jak zachęcić ich do korzystania z biblioteki, by z nieużytkowników przekształcili się oni w użytkowników.
W Polsce z czytających jest ile procent? czterdzieści dwa. Więc potencjał jest duży, ponieważ pięćdziesiąt osiem, jak wskazuje matematyka, w ogóle nie czyta. Zastanawiamy się więc, czy bibliotekarze mają szukać wśród tych nieczytających swoich y, potencjalnych użytkowników, czy, możemy, czy musimy kierować światło tylko na tych, którzy czytają, ale nie korzystają z bibliotek. Co wtedy robią? Kupują, pożyczają od znajomych, dostają w prezencie, czy też korzystają z zasobów własnych. A tymczasem biblioteka publiczna, no, wspomagana co roku dużą ilością nowości, po prostu mogłaby im służyć. Gdzieś jest pytanie, na które po prostu szukamy odpowiedzi.
Z kolei Anna Sabiło poruszyła bardzo aktualny problem rozmów z dziećmi na temat wojny. Podkreśliła, że inaczej trzeba rozmawiać z polskimi dziećmi, a inaczej z dziećmi, które doświadczyły bezpośredniej agresji na swój kraj. Poleciła kilka stron oraz webinarów, które mogą być pomocne w tych trudnych rozmowach. Zachęciła także bibliotekarzy do kupowania książek dla dzieci wydanych w języku ukraińskim. Obie prelekcje wywołały sporo dyskusji i były wspaniałym pretekstem do podzielenia się swoimi doświadczeniami zawodowymi oraz przemyśleniami i wnioskami. Spotkanie było także okazją do przekazania bibliotekom wydawnictw regionalnych zgromadzonych przez Powiatową Bibliotekę Publiczną w Kępnie.